Siemanko, ludziska, z tej strony Mati i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii z Farming Simulator piętnaście Mini-Farm sezonu trzeciego. No i w dzisiejszym odcinku, tak jak to było zapowiadane, pojedziemy sobie zbierać belki. My już w tamtym odcinku coś wspominaliśmy o tym, że spawimy pewien projekt, znaczy spawamy ze złomu pewien projekt. E, także e, zaraz się do niego udamy. Da radę? Dobra. Aha, nie odblokowałem sobie kierownicy, fajnie. Oho, trzeba zrobić krótkie cięcie. O, jest nasza przyczepka spawana ze złomu. Bol jest trochę za szeroki, ale damy radę. Raczej ja się nie boję o to, że się trzydziestka załamie, tylko bardziej o tą przyczepę, że ona ciężaru nie wytrzyma, bo to jest złom klasa B. Czy tam jeszcze gorzej. O, proszę bardzo, taka przyczepka, ja się tu podejdę z boku, pokażę. O, tak. Yy, w sumie z pięć albo... No z pięć belek powinno wejść na dół. A czy górny rząd będziemy ładować, to zobaczymy, bo tak jak tak liczyłem, to na jednym polu około dwadzieścia belek jest to. To tak trochę różnie to bywa. Teraz się zastanawiam, na które pole by tu pojechać. Yy, Ta przyczepa ma też wadę, że no według tych zasad farminga nie można na niej zabezpieczyć, więc trzeba będzie jechać ostrożnie. Taki mały minus, ale, ale spokojnie, my damy radę. W końcu gramy realnie. Nie ma pasów jak w realu, żeby to spiąć, ale damy radę. W siedemnastce będą. A teraz to podjadę na pole. Tam już sąsiad powinien czekać, bo też już się zgadaliśmy rano.
No nie, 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 tylko muszę zawrócić. W którą stronę jedziesz?
No na pole. Yy, do,
Ale jedziesz obok mojej gospodarki, czy obok serwisu?
yy, gospodarki. Już jestem w Boluśowo V siedem jestem.
No ty ch- To ty, to muszę skręcić, jechać bez pola. Nie patrz się. <laughs>
Byleby tam moje pole nie było.
Spoko, spoko.
O, dziękujemy też za mod na ugniatanie zboża, ten taki, że nie robi się słoma jak się gniecie. To też na pewno zastosujemy, bo przecież Dawid to wszystkie pola na słomę przerobi. E, tutaj sobie weźmiemy pierwsze.
Szczególnie taki tam.
Tu jest fajny zajazd. Mam nadzieję, że... Bo tu pod górkę miałem trzydziestką problem. Mam nadzieję, że jak będzie pełna przyczepa, to...
Na którym ty polu jesteś? Na tym obok mojej gospodarki?
Tak, tutaj gdzie się kopałem kiedyś trzydziestką.
Ej, ty, to jedź tam, ale nie patrz, bo ja tu jestem. Nie patrz w moją stronę, bo będziesz się znowu da.
E, nie wiem, gdzie jesteś nawet, wiesz, ale...
Za tobą, nie patrz.
E, dobra, nawet się oglądam. Coś tam było widać. No nie! Wiem, co on zrobił.
No nie. Ale musiałeś teraz.
Cię wytnę. No, później byś mi nie pozwolił.
W ogóle ci nie pozwoliłem.
<laughs>
Ty złodzieju. Cygańskie nasienia normalnie. Tak, tu jest brama otwarta, tu masz wjazd jakiś?
Tak, żeby nie, żeby nie przemarzł, to pod wiatę.
A, bro. Czekaj, ja tu jakoś ze spota zobaczę. Ej, tu masz otwarte? Nie otwarte. Mordę jeża.
Chodź na tył gospodarki zobaczysz.
No wchodzę, tylko chciałem wejść tam z boku. Czekaj, bo ktoś u mnie kosi, muszę okno przymknąć. Cyk, dobra. No proszę, mam tak, że mogę sięgnąć. Yy, czekaj, pod wiatę? To nie tu? Tu gdzieś się to...
Ja mam wiatę z tyłu.
A, tutaj.
Ale że ładnie belki ułożyłem.
No widzę, widzę. U, u ciebie jeszcze trzeba dużo zwieść, no. U mnie podobnie będzie. No nie. <laughs> No, no nie wierzę w to.
Na polu stał.
A on miał jeszcze siewnik.
A, siewnik gdzieś w rowie leży. Chodź, jedziemy, będziemy zbierać.
<sighs> Co ja z tobą mam?
Nie ma tu bramy? Jeszcze nie ma, sorry.
Jest tam, jest tam, można przejechać.
Ale tu nie ma.
No tutaj masz za przyczepką.
No na pewno nie będę jej odstawiał.
Szybszy od ciebie jestem. <laughs>
Czekaj, bo muszę biega zmienić.
No jedź, jedź. Ja tam sobie dojdę, ty już tam zdążysz dwie belki nabić. Tylko proszę cię realnie, wiesz, bo, bo wałek ci się kręci, weź go wyłącz.
Nie da się.
Jak się nie da? <laughs> Dźwignia się zacięła, czy co?
No.
Ja traser w ogóle zapalony zostawiłem. Dobra, no mówiłem ci, żebyś realnie podjeżdżał.
Myślałem, że łapię na prawy widok.
Wcale. Dobra, tu ci się ustawić, czy gdzieś dalej podjechać?
Staj na prosto. Teraz.
No to jestem chyba, czekaj. Nie no, trochę krzywo jest, podjadę trochę do przodu. No czemu ona się tak smoli? Wystarczy tylko delikatnie w to błoto wjechać, a ona już od razu cała. Tutaj brud jest fajny, tylko nie podoba mi się trochę góra maski, że jest tak obłocona. Komin, bo to się takie rzeczy się aż tak nie smolą.
I kierownica.
I kierownica przede wszystkim, no i w ogóle tu cała ta strefa jest na brązowo zrobiona. A tak nie powinno być. Czekaj, to ja ją zgaszę, na ręcznym zostawię.
Ale to będziesz belki pchał.
No tak, ja będę sobie układał z tego, no. A tak ładnie, tak testowaliśmy tutaj, odtąd ładnie.
I tak się stoczy.
No, no ja wiem, że się stoczą, ale... Aj, spadłem. No, a nie aż tak. No i teraz muszę aż tyle poprawiać. Nie starasz się.
Nie patrz.
E. Teraz układam belki tu.
Widły odczepić.
Eee, tam trzeba troszeczkę odsunąć. Eee, nie aż... No i spadła, dobra.
No ty kurna kretynie.
Nie mogłeś położyć bliżej, musiałeś... No kto zaczyna od środka na przyczepy? Powiedz mi.
Ja. Ja jestem indywidualny.
Wiem, że ty jesteś dziecko specjalnej troski, ale aż tak?
No.
No i, no i, no i znowu zacznie, no nie, chociaż teraz na koniec położy, no.
Byłem na testach ciążowych dziś. Ej! Ale, ale, alergologiczny.
<laughs> No wiem, że ty w ciąży tam bardzo możliwe, bo to patologia, to ja nie wiem kto tam kogo, ale...
Tak, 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 tak.
<laughs> Wydało się. Mamografię ci pewnie jeszcze robili, nie?
Kretynie alergologicznych. Jeszcze dwa razy będę musiał iść. No, przyznaj się, gdzie ty wczoraj byłeś.
Ja? A w robocie. <laughs>
Bo u dentysty.
O to też.
A, o kurwa. A jak nie chciał iść, jakbyście to widzieli, kurna.
Znaczy, ja nawet nie wiedziałem na początku, że idę do dentysty, więc poszłem sobie, nie?
<laughs>
A to nagle łup, patrzę, skręcamy w nie tą ulickę, co trzeba, nie? Ale już za późno.
Wejdą dwie? Wejdą. Popchaj tam jeszcze.
Co? No dawaj, dawaj, dobrze jest. Dalej się nie da, bo spadną.
Nie.
Dawaj, dawaj. Czekaj, jas.
Zasadzę belkę, odblokuję i będzie ciu.
Nie, jak już belki odblokujesz, to one idealnie wejdą. Raz, dwa, trzy, cztery, no to tak jak mówiłem, pięć wejdzie. Teraz...
No wchodzi ile? dziesięć na nią wchodzi.
<laughs> My, my upa- jakbyśmy mieli wyższy podnośnik, to byśmy upali trzy rzędy.
Tak? Nie.
Prawda?
<laughs>
<laughs> Jakbyśmy mieli Manitou albo coś z tego typu.
Spokojnie, kiedyś se kupię.
Tak, tak.
Akurat będziemy tam...
Eee, delikatnie puszczaj, bo tu odbija na pewno aż...
Nie, nie mogę powiedzieć co, ale tam se... Kupimy sobie na miejsce.
Ja tu sprawdzę, jak to tu siedzi. Tu coś wystaje.
Chodź, widło odepniesz, podepniesz.
Co?
Czyp, czyp, jedziemy dalej.
Tak to nie rób.
No muszę.
Czekaj, tu jest dobrze.
Pojadę sobie.
Trąbę jeszcze trochę podsunie. Podjechać ci?
Nie.
Bo tu teraz będziesz miał trochę ograniczone pole manewru z tej strony.
Ty tam, ty tam lepiej napilnuj, żeby one nie, nie pospadały tak jak na singlu.
Znaczy, ta pierwszy raz testowaliśmy, no to one zaczęły spadać, jak żeśmy zaczęli jechać. No to, to, to było akurat, to jest akurat bardzo możliwe, że jak zaczniemy jechać, choćby nie wiem jak powoli, to one zaczną kręcić bączki, bo to jest farming i te sprawy. Ale w siedemnastce podobno mają być już pasy spinające, więc yy, jesteśmy dobrej myśli, prawda?
Będę się spłuczaj. No.
Wtedy będziesz ciągniki transportował <laughs> na pasach.
<laughs> Ja mówiłem, chodź no, weźmiemy na tą przyczepę. Nie chciał się skupić.
A to ma z tyłu bolca, bo może byśmy jeszcze moją zapięli tam, wiesz tam.
A, bolca, kurwa.
Aha, nie zaspawaliśmy. Ja się najbardziej boję, że ta część odpadnie tu, bo ośka moja, to wiem. Dyszel też, no dyszel nie do końca mi się podoba tutaj to spawane. Tu powinno być całe zaspawane, bo ja się boję, że to spadnie.
Ja dałem podłogę, bez podłogi byś tu nic nie załadował.
Yy, podłogi mi aż takiej nie trzeba. Podłogi to mogą być żelazne rurki pospawane tak, żeby tylko belki wpadały pomiędzy te rurki i też by było.
<laughs> Bo kaloryfera pociąć.
Wiesz, yy, no. No to, to kawałek twojego dachu przecież jest, no stamtąd wzięliśmy, o. Tam gdzieś dziura będzie. Nie widać. Ale... No ale coś teraz żeś przyfasolił.
Jadę.
Yy. Ej, bo ucieka! Nie, nie rób mi tego. Malina. Spokojnie. Trochę ją dosuniemy, bo się boję, że mi spadnie. Dobra, to niech już idzie naprzód, jak już chce. Yy.
O ty kur... I coś zrobił? Teraz będę musiał je...
No tak zaczęła, no bo ucieka do przodu, dawaj. Ej, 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 nie po mnie.
Tak, muszę się zesrać.
To aż tak ciężko, że ciąża i aż tą drugą stroną wychodzi?
Kretynie! Badania alergologiczne.
Pierwsze słowo. Ciąża.
Drugie słowo do dziennika, pierwsze słowo do śmietnika.
Pierwsze. Pierwsze, pierwsze było.
Dziennik się spalił, śmietnik ocalił. No i kurna drugie słowo wygrało. Będzie tutaj, jak ja myślę, będą prawie dwa rzędy. To znaczy drugi zaczniemy. Bo ja położę.
Czekaj, jeszcze, jeszcze jedną z tyłu połóż, bo tak to się rozjadą.
Najpierw położę na górę.
No nie kombinuj, wjedź tu z jedną, bo tak to nam się... Chociaż to się nie powinno rozjechać, ale... Ale i tak jest, tak jest... Ten.
Tu wezmę sobie jedną. Pyk. Weź ją tu przytrzymaj, bo spierdziela.
Kto, gdzie? A tutaj. Nie ucieka. Stoi grzecznie.
Ty nie patrz.
Będę patrzył.
No dobra.
Ale nie! No nie.
Mówiłem, nie patrz.
No jeszcze do, <laughs> do was się. Majster.
No. Sprzęgło przepuszcza, nie marudź.
Ale jaki problem nadziać to manualnie i położyć, co?
<laughs> Nie umiem.
Trzeba z automatu. Wiem, że automat jest fajny, upraszcza sprawę, no ale to... No i, no i co za idiota, no.
Spokojnie.
Wiem, że wyjdzie, bo to szesnastka, ale...
No muszę se trafić, no.
To wiesz co, to co, wjeżdżanie do rowu i wyjeżdżanie to tylko mącenie wody. W tym.
Ale to mi pomaga, że se ładnie nawrócę.
Takie żaby kumają, już się kurde ten, molestujesz, zostaw te żaby. Bo już...
I tak Nikal tam popie pływa, kurna. Płetwonurka udaje, taka misja.
Tam nic nie widzę.
Ja go widzę.
Dawaj, dawaj. To ładujemy jeszcze jeden rząd, czy <laughs> jedziemy na gospodarkę? A ile ich tu zostało?
Nie ładuję.
Czekaj, raz, dwa.
Trzy albo cztery.
Tu jest trzecia. Trzecia... Tyle, tak? To z tego pola akurat nie mało było, bo to jest małe pole, ale tam koło ciebie jeszcze drugie.
Weź ją tu dopchaj jedną, bo wyskoczyła.
Cztery są jeszcze. Dobra, zaraz ją dopcham.
No chodź szybko, bo wyskoczyła.
Dobrze, dopcham, jedź po następne. Jeszcze dwa te.
Nie, teraz, teraz muszę...
Raz, dwa, trzy. To idealnie wejdzie na górę. Tylko nie kłaść dwóch rzędów, tylko na środku jednym.
Nie.
Jak ci ściągną widły oczywiście.
A w środku nie dam. A nie, dobra.
Mu- musisz dać na środek, bo...
A z jednej i z drugiej strony?
Tutaj, tu się trochę za bardzo obsunęła ta z przodu. Tutaj nie wychodzą? No wychodzą, no co nie mówisz. No.
A je tam. Uwaga na głowę.
No, no dobrze, że mówisz. Bezpieczeństwo B H P na polu przede wszystkim. Dawaj, czekaj, tu wejdę.
Ja, na polu B H P.
Dawaj jeszcze, daj jeszcze, masz pół belki, człowieku, dawaj do przodu. No nie na tym samym, do przodu podjedź.
A co tam?
Jeszcze, dość, dość, dość. No i teraz opuszczaj.
Czego na środek?
No na środek, bo tylko jeszcze tam są dwie, także idealnie się zmieści.
A, no to dobrze.
Aj. No i gitar. No i to jest, kurde, potem sobie zdjęcie zrobimy, sweet focie na tego i tu.
Du, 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 dum, dum, du, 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 dum, du, du, du.
Mm. No nie wierzę. Podpiąć?
What?
No zdarzają się tak, że się wypina. No, nie aż tak.
O, sam te podaj.
Zdarza się, że się wypina, bo czasami tak jest. Tylko zależy czy...
O, czekaj.
Bo tu powinno, można zabezpieczyć, nie? A nie każdy zabezpiecza. Na przykład Dawid.
Kretyny mnie zapraszają na randkę tam. Co się? O, chyba, chyba gruby przyjechał.
To powiedz, że nie.
To jest dzwoni domofonu.
No słychać psa, słychać.
Jak psa, to domofon kretyny.
No musisz tak, no nie mógł już podjąć, no nie. No to...
A ten pies to nie mój, okno mam otwarte. <laughs>
<laughs> Ja już widzę te pytania, z kim nawet w ciąży jesteś, no przyznaj się. Kto tam jest, kto jest ojcem? <laughs> Czekaj, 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 tu podsunę, bo potem nie będę mógł, jak już przygnieciemy od góry. Eee, tu jest dobrze, tu nie wychodzi, czekaj, czekaj. Bo tu wychodzi, one się rozjeżdżają, no dobra, dawaj. Czekaj, ja ci powiem, czy już. No dobra, już. Można, dawaj.
A, już. No teraz.
No dobrze jest, cycuś.
Du, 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 du.
No, tam żeś trochę krzywo.
Teraz muszę to rozładować, tak? Ja muszę jechać.
No nie, jeszcze popsuję na końcu.
Boże, jedyny makumbę zachował.
Ja chcę, żeby to ładnie stało. No dobra, stoi w miarę. Chodź już gdzieś obok. No chodź tu na zdjęcie.
Ty, i teraz wiesz co ci zrobię? Teraz będziesz pod tą górkę wjeżdżał. Od samego początku.
I przydałby się sztywny hol.
<laughs> A my znowu nie ugrali.
Nie, wiesz co, ja tędy nie, bo ona się zakopie, ja już to testowaliśmy, ona się...
Ja cię popcham, ja cię popcham.
Nie, no właśnie się boję, bo jak ty się za coś bierzesz...
Patrz, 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 chodź tu kutni, patrz jak hopie idealnie jest wyspawane hopie, patrz. Widełki idealnie wejdą, podciągnę do góry i ogień.
No właśnie, a ja się boję, że jak ty się za coś zabierzesz, to to skończy jak ciągnik taktykala.
Ja mu wszystko, ja mu wszystko tak wywiozę.
Rozkradzione i w ciąży. Chodź tutaj się ładnie ustaw, przodem.
Czekaj, muszę odpiąć widły. Ty, patrz, co się stanęło się. Widły w ziemię się wrąbały. O, dobra, mam.
Ej, no bo przyczepa. Nasz cały dobytek z tego pola.
Spokojnie, jeszcze poczekaj.
W powietrze zaraz poleci.
Nie, nasz, tylko twój. Ja już sobie znalazłem wszystko.
No te cyganie. Tak. I jakbyście nie wiedzieli, bo teraz mamy piętnaście minut, coś koło tego.
Tak.
Jakby się, ja...
Teraz pokażemy manualne zdolności szesnastki.
Nie, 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 nie. Yy, ustaw się ładnie. Mm, tak, tak się ładnie ustawimy.
Jedź na górę.
Możesz iść na górę. Uśmiech. A, czekaj, muszę wykadrować. Print screen. No i gitara.
Dobra.
Du, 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 du.
E, masz zdjęcie do kartoteki i teraz e, jakbyśmy nie zdążyli tego dokończyć na odcinku, bo na pewno nie zdążymy, bo jeszcze mi chyba trzy cztery pola zostały, trzy chyba, tam raz, dwa, dwa już no.
Dwa.
E, bo już jedno zwieźliśmy, to tutaj teraz drugie zwieźliśmy, to jeszcze dwa i jakbyśmy na pewno zaraz nie zdążymy, więc bądźcie czujni, bo na hitboxie będzie stream, o ile Dawidowi nie, Dawid nie będzie miał lagów podczas gry.
A ja wiem, to... A to był, kurna.
Jeżeli się okaże, że ma lagi, to przerwiemy transmitowanie i sami sobie niestety zagramy, no bo, no bo co.
No zawsze.
E, dobra. Teraz e, tem, kwestia tempomatu. Mam nadzieję, że się zniża, bo teraz jedynkę trzymam, żeby...
Lepiej aż podjechać, tak ci mówię.
Czekaj, bo coś nie ciągnie. Malina.
Zapnij se tam napęd, żeby ci drugie koło ciągnęło. <laughs> Ogień. U ciebie się zatankuje z twojej ropy.
Dobra. E, to patrz na belki, bo one już zaczynają się przechylać, wiesz?
To może ty stój, a ja pojadę, ja będę z buta szedł, dobra? Ty to stój tu.
Tu dam trochę gazu. Po co?
Ja, ja pojadę szesnastką do ciebie już. Du, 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 du. Czekaj, ja chcę uwiecznić, jak pod tą górkę wjeżdżasz.
Nie, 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 ja jadę z góry od razu wezmę. Nie ma sensu, nie mamy hola. Jakbyśmy mieli hol, no to też by się, bo ty byś tak szarpał, żebyś te belki urwał, jeszcze byś mi most trzydzieści rezerwował na śrubach.
<laughs> Nie wypada.
Ty tam pilnuj, bo ja tam z tyłu nie widzę, wiesz.
Jeszcze nic nie wypada. Trochę się przesunęły, to je popcham.
Jak ci by trzeba było stanąć, to gadaj, nie? Potem na drodze to już trochę szybciej pojadę, bo nie będzie tego trzęsienia, nie? A tutaj to...
Wiem, pod górkę, to, to co najwyżej koła by buksowały.
No tu wezmę, tu też, no musisz czym...
Co?
No puść ze mnie.
Jak mnie tu nie ma! No obok jestem.
Wystarczy, ty to jesteś taki gruby, że... No weź tą nogę spod koła.
I co jest? <laughs> Ale ja stoję dziesięć metrów.
Weź odejdź, odejdź do tyłu kroka. No, no nie.
Ty, bo przechyla!
Widzę właśnie.
Mówiłem pod górkę. A ty...
No to tam bym, tam bym się już w ogóle wytrzepał, wiesz jak trzepię?
I, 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 i tak się będziesz męczył.
No tutaj niestety, ale...
<laughs> Było jechać przez moje pole.
Ja już mosta trzymam już nogę na moście. <laughs> Dajesz malina, ciągniesz?
I co jest? Bez żadnego obrzęku?
Dajesz cicho, bo wyjdzie.
Ty, naczepę znosi!
No widzę. Ty czekaj, bo supa przywalę, muszę na twoje wyjechać.
A te słupy są chłopie przezroczyste. Dobra, stop. Stoimy.
Czekaj, muszę dojechać tutaj do końca.
Nie, bo belki wyszły za bardzo.
No na prosto ją. Aha, aż tak.
Stop, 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 stop. I, i.
Da, na pewno u góry poprawa.
Bo blokujemy drogę, wiesz? <laughs> Ślub, ślub, bramę robimy.
To moja droga.
<laughs> Czekaj, jeszcze wyjdę, nie kamera zero, bo to nie Eurotruck.
Ja tu jestem wójtem. Ja tu jestem, ja tu jestem wójtem.
E, dobra. Nie, no przeszła ładnie, to może następnym razem, bo teraz była bardziej dociążona niż od tego opryskiwacza, wiesz? I, i lepiej przeszła.
Kurna słupki mi.
A nasza pana trzeba bokiem uciekać, to widzisz, to, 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 to nie ma żartów, panie.
Ośkę trzeba lepszą zapodać.
O, moja ośka został, ale dobra. Je.
<laughs> Ej, to Czekam, że...
Jedziemy? A czemu u mnie jesteś tutaj, a popychasz belki tutaj?
<laughs> Ja poskaczę teraz po belkach. Dobra, jedziemy.
No to u mnie jesteś... To potem sobie zobaczysz na nagraniu.
<laughs> Ja nie mo- O, teraz faktycznie mnie cofnęło. Teraz stoję obok worka, nie?
Tak, tak.
No to co?
Dobra, zaczynamy. Yy...
Dawaj tu z górki.
Nie, bo jeszcze... No jeszcze czego?
To taktikalowe.
Wiem, że taktykalowe, ale patrz na tego słupka, czy nie chyci.
Komor... Komornik mu wszystko zabierze.
Chyci czy nie chyci?
Nic nie chyci nawet.
Nie? Dobra. I tu już na asfalt. Tu jest jakiś pień w tej trawie? Bo nie widzę.
Nawet dwa, wiesz?
Gdzie, gdzie, gdzie?
Kręć prosto, nie mały.
No teraz będzie odcinka, za chwilę będę biega zmieniał.
Ty, ty, bo aż podskoczyły. <laughs> Na jakiegoś kamienia najechałeś.
Ale zawijamy na drogę.
Dobra, dawaj, zmieniaj biega.
Jeszcze nie, musi naczepa wyjść, przyczepa. Za chwilę będziemy odcinkę robić. Nie, no się tylko naprostuje, bo to jest rolnictwo, tutaj trzeba na spokojnie.
Dobra. Dobra, już.
Już wyszła?
Już.
Tak? Zmieniamy biega.
<laughs> Okej.
Dawaj jeszcze gazu.
Ten tempomat reguluje.
No to gazem reguluje, a nie tempomat.
<laughs> Tam tempomat.
W trzydziestce nie ma tempomatu.
Ja tempomat słyszę. <laughs>
To, to była gałka gazu po prawej stronie.
Ej, my tu mieli drzewo posadzić.
No dobra, bo teraz trzeba ująć gaz.
Ona przez pole było jechać.
Teraz patrz, czy wejdzie.
No jest. Dawaj. Dawaj.
Odsuń się, odsuń się.
Koła przechodzą, a czepa nie zachodzi.
No, idealnie. To ten odcinek wyszedł idealnie.
Dobra, to...
Nie, gdzie ci tu stanąć? Tutaj ci stanę, tak.
Yy... O właśnie. To jeszcze trzeba zrobić tak.
Nie, zostaw opony. Zostaw te opony!
Potrzebne mi! Do waza potrzeba. Gdzie ty stanąłeś? Cofaj.
Za daleko?
No. Mam dwadzieścia siedem litrów. Dawaj, dawaj hopie, podczep pod waza be-, moją beczkę.
Starczy.
Przyjedź. To...
Teraz. Uspokój psa.
O ty, kto mieku. Nie da się!
Znowu wziął?
To nie mój pies!
Wiesz jak to układać, nie?
Tak. To nie mój pies.
A,
Mogę wyjść do okna i zacząć drzeć ryj.
Tak, później sobie jakąś wiatę postawimy, jak będą tutaj odwodnienie będziemy kopać, to ja tu się spytam pana, pana kierownika, głównego zarządca budowy, yy, czy by mi...
A nie brygadzisty?
No to jednym słowem brygadzista. Yy, po prostu ten, co tam, wiesz, jak to takie zdjęcie, ten, co to masz na Skype'ie przerobione, nie? <laughs> Jeden kopie, wszyscy stoją, patrzą. <laughs> Główny nadzorca budowy, o, tak to, tam to chyba pisało, nie?
No to, to ten różowy, to ja nie byłem.
No ten, co siedzi na krześle, nie wiem, czy kojarzycie takie zdjęcie. Jak znajdziemy gdzieś oryginał, to tutaj gdzieś yy, będzie na tym filmie.
Ja ci dam nie oryginał.
Możesz dać nie oryginał. Chociaż kiedyś już takie na fanpage'u wstawiałem, także możecie kojarzyć. Yy, no i no.
Belki sobie.
Yy, spytał się go, czy by tutaj nie było możliwości kiedyś podjechania i przekopania wiaty, nie?
Najlepsze to było to jak żeś...
To byśmy jakieś fundamenty małe postawili, jakąś taką drobną wiatę, nie wiem, yy, taką jak... No coś większego jak to, to tą... Taką od, od, od Goldfoxa może byśmy postawili to. Fajne by było.
Tak, go, uważaj, bo ci Goldfox przyjedzie i wymuruje.
Yy, no taką jak Goldfox produkuje, znaczy części od, od, od Goldfoxa kupimy, przywieziemy i będziemy ten spawać, nie? Albo jak nie, to ze złomu przyczepkę postawimy na, na ten i <laughs> no i będzie trzymać.
A? To do góry nogami. Na zimę dobre rozwiązanie.
Ja ci to będę popychał jak już trzeba, dobra, zostaw to, grubasie, idź tam ładuj, bo czas, musimy zdążyć, masz jeszcze dwie minuty i pół.
A tu dobra.
No, także...
No i idę jeść.
No.
Tak, wiem, jadłem już, ale ja muszę jeść.
Wiem, że ty musisz jeść.
Ty też! I nie chuj, i nie grubniesz.
<laughs>
Weź ktoś tego psa, bo go pójdę mu pier...
Nie patologia?
Tylko jakieś pieprzone blokowiska, kurwa, nie wiem.
A to może ten! Ojciec dziecka się odezwał, przyszedł z psem. <laughs>
Tak! Kretynie.
A nie?
Nie wiem!
<laughs> Czyli nie, nie zaprzeczasz, nie potwierdzasz. Jakbyśmy mieli wyższego tura, to byśmy ułożyli drugi taki rządek jak tam widzicie dalej. Yy, tylko że on tak wysoko nie podniesie, a mogliśmy układać stół taki w kształcie litery A, nie?
Gdybym miał pytać, też bym było.
Że tak tylko wtedy się belki rozjeżdżają po zapisie gry i na przykład jedna ląduje później na tej ścianie i później wszystkie się rozjeżdżają, więc tak jest, no bo ty tam masz dwie takie na poprzeczniaku, nie?
A u mnie leżą wszystkie, widzisz?
Znaczy tam takie zaporne, że stoją i nie ruszają, no to u ciebie tak. Ale ja wolę tak, bo i tak później będziemy, na wiacie będziemy już dobrze układać. Zobaczymy jak wejdzie więcej na wiatę, to się będzie. Ile jeszcze? O Boże.
A na wiacie postawimy sobie takie bramki. To na razie nie pójdziemy.
Żadnych brameczek. Ty tam ciągnik, taktyka, taktyka, ale widzę, będzie niedługo po policję dzwonił.
Tam.
<laughs> Przyjadą do ciebie z komornikiem.
<laughs>
<laughs>
Tak, na pewno.
No to jest kradzież.
Tak, tylko że ja ten, to to trzymam, ja jestem wójtem, trzymam dla komornika, jestem umówiony z komornikiem.
Nie.
Artikel kredytu nie płaci. Alkoholizuje, alko, alkoholizuje się.
Ajajajajajajajaj. Ej, hop. No wiem, że libacja to tam może trwać na okrągło.
No u niego. <laughs>
U niego? Jak zacznie, to może rok potrwać. A, cały sezon.
No, już go nie ma, już go nie ma ile? Pół roku.
No to szkoda trochę, bo trochę się napracował przy tym siewie zboża i tak dalej, a...
No faktycznie, aż jeden i pół.
A to, co sobie usiał, no dwa pola usiał, to jeszcze żeś mu podeptał.
A widziałeś co tam, co tam zaś...
Mieszankę, widzieli już mieszankę, widzieli mieszankę.
Nie mieszankę. Zobacz, weź się teraz oddal. Tak do góry.
Nie, nie, ja nie latam.
Jeszcze. No to załącz drona.
Nie, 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 nie naładowane baterie.
To po odcinku zobaczysz, co mu zasiałem na polu. Ja go ciągnikiem.
Ech. A, czyli jednak Władimierca jeszcze tam, żeś ten siewnik widzę dość jeszcze ten dokatował. No bo tam w sumie...
Nie, bo Władimircem się nie dało.
Ale nie, bo ten siewnik, tam do niego nie trzeba napędu z wałka, bo on ma ten, nie? On z koła bierze napęd.
No.
Jak żeś tam kołem pociągnął po ziemi, nie, nie, nie odbezpieczyłeś te zębatek, no to pociągło.
Albo to szesnastką się... Nie pamiętam, wiem, że siałem. <laughs> I to jego siewnikiem, który teraz leży w, w rowie. Nie, dwie minuty to już chyba minęły.
No. Dosłownie. Dobra, dobrze, że przypomniałeś, to trzeba się żegnać, bo, bo przesadzimy. No to wiadomo, jak historia będzie wyglądać. Jeszcze dwa razy, czy tam trzy razy tak samo będziesz kursował i układał. Więcej, jeżeli się uda, to będzie na live, jeżeli nie, no to niestety trudno nie będzie. Da, ja dam znać na YouTubie, jak będziemy streamować, to dam napis, o ile będziemy i się uda. No to był dzisiaj ze mną Dawid.
No.
I byłem z wami ja, tak trzymajcie się, cześć, czołem i do następnego.
Chodź.